Tak więc, cześć, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Nagrywam drugi odcinek dzisiaj, ponieważ jedziemy sobie do Kringlopa pozwiedzać taki używany sklep ze starociami. Używany sklep ze starociami, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, ale nagrywam telefonem na spontanie. Tak więc zabiorę was do sklepu ze starociami. Tak więc zapraszam na odcinek. No, tak więc jedziemy sobie do miasteczka obok i zobaczymy, co mają w sklepie ze starociami. Tam można kupić wszystko. Meble, elektronikę, rzeczy do kuchni. Dosłownie wszystko, czego dusza zapragnie. Tak więc tam, jak możecie zobaczyć, za tymi drzewami jest autostrada, która prowadzi w tamtą stronę na Belgię, a w przeciwną stronę do Polski. I nią za niecałe 2 tygodnie będziemy jechać sobie do Polski na wakacje. Tam jest zawsze duży ruch. Jedni lecą na Belgię, czyli w tamtą stronę, a drudzy na Niemcy. I my nią niedługo będziemy sobie jechać. Pierwszą na Niemcy, a potem Polska. Patrzcie, jeździmy tędy cały czas do tego miasteczka. Jeszcze tydzień temu domek był w budowie, a tu już calusieńki wybudowany. Ktoś sobie zrobił mały domek. Widzę jakaś kuchnia w środku. Drewniany, więc szybko go zbudowali.
Tak więc już jesteśmy na drodze do Kringlopa. Zaraz zobaczycie, jak wygląda ten budynek. Tak więc to jest wjazd do sklepu Kringloop. Tutaj są jakieś garaże. A tam ten budyneczek na wprost to jest Kringloop. Tak się prezentuje sklep. Tutaj różne lampy. To jest kącik z samą elektryką. Zobaczcie, jakie ładne lampy. Dwie takie same, myślę, że sobie takie weźmiemy. Jak widzicie, tutaj nawet jakieś narzędzia znajdziecie dla siebie. Piloty, jakby ktoś potrzebował. Tutaj zobaczcie. Mikrofale, ekspresy do kawy. Wszystko, czego dusza zapragnie. Zobaczcie, nawet mamy kamery, obiektywy. Każdy znajdzie coś dla siebie. Zaraz przejdziemy na górę. Pokażemy rzeczy do kuchni, tak więc widzimy się na górze. Yo! Tutaj mamy doniczki. Na górze jest remont, tak więc mam nadzieję, że mnie słychać. Zobaczcie, jaki motorek z grilla. Tutaj się zaczynają same starocie. Różne pierdoły. Jest tego w bród, jest tego mnóstwo tutaj. Dzbanki, filiżanki takie starodawne. Zobaczcie, to jest wszystko. Świeczniki. Wszyściusieńko. Wszystko, czego dusza zapragnie. Tak więc tutaj macie rzeczy do kuchni. Talerze, noże, widelce. Wszystko, wszystko, naprawdę wszystko. Zobaczcie, pieprzniki. Ciężkie, więc chyba elektryczne. Euro 50. Taniocha. Zobaczcie, garki, patelnie. Myślę, że weźmiemy. Taki garnuszek ładny jest. Nawet czysty. Nie ma ceny, ale pewnie z 2,50. Zobaczcie, kubeczki. Kafe.
Tak więc kupiliśmy tylko te dwie lampeczki, co wam pokazywałem. 5 euro za jedną sztukę. I już jedziemy sobie jeszcze na zakupy, ale już tego nie będę pokazywał. Tak więc, jak widzieliście, dużo staroci. Mam nadzieję, że taki film wam się podobał z Kringlopa. Nie pozostaje mi nic więcej, jak podziękować wam za oglądanie tego vloga. Zostawcie suba, zostawcie łapeczkę w górę, a my oczywiście widzimy się w kolejnym vlogu. Siema!